Modlitwa, czyli co? Chyba każdy z nas, gdyby usłyszał takie pytanie, to od razu odpowie, że modlitwa to jest rozmowa z Bogiem. Ale czy my na pewno w ten sposób do tego podchodzimy? Traktujemy modlitwę jako rozmowę, jako dialog z Panem Bogiem. I dlatego w dzisiejszym odcinku Zakręconych Pytań zajmiemy się modlitwą. A zakręcone pytania zawędrowały dzisiaj do naszych południowych sąsiadów, więc nagrywamy ten odcinek prosto z Czech. Przepiękny dzień, idealny do zastanowienia się właśnie na temat, czym modlitwa jest i jak się modlić.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I
Wypadałoby powiedzieć złota polska jesień, no ale nie możemy, możemy powiedzieć za to złota czeska jesień. I tak jak już mówiłem, zakręcone pytania dzisiaj zajechały do Czech. Jesteśmy na polsko-czeskim pograniczu, blisko Polski, ale już w Czechach z pięknymi widokami na czeskie góry. No jest po prostu przecudnie, zwłaszcza jeżeli człowiek zda sobie sprawę z tego, że dzisiaj rano, gdy tutaj przyjechałem, było oberwanie chmury, była ulewa. Do, z Opola do, do Nysy jechałem praktycznie w deszczu, więc tym bardziej człowiek się naprawdę cieszy, że tak pięknie się zrobiło i można zatrzymać się przy takich okolicznościach przyrody i właśnie odpowiedzieć na to kolejne zakręcone pytanie, czyli czym jest modlitwa i jak się modlić. Bo te pytania pojawiają się co jakiś czas, czy to na moich social mediach, czy tutaj właśnie na YouTubie, na kanale Na Rowerze. I tych, którzy słuchają dzisiejszego odcinka za pośrednictwem Radia Doxa, oczywiście zapraszam i zachęcam do wizyty na YouTubie, na kanale Na Rowerze, do subskrypcji tego kanału i obejrzenia, nie tylko wysłuchania tego, co ja mówię, ale właśnie obejrzenia tych pięknych widoków, które towarzyszą nam w trakcie nagrywania dzisiejszego odcinka. I tak myślę, że z modlitwą mamy taki wielki problem, no bo każdy z nas, gdy właśnie usłyszy pytanie, czym jest modlitwa, odpowie rozmowa z Bogiem.
Ale rozmowa zakłada to, że są dwie osoby. No bo nie można rozmawiać tylko z samym sobą, choć niektórzy pewnie i to potrafią i czynią. Nieraz prowadzimy wewnętrzny dialog, no ale to nie o tym. Normalna rozmowa, taka zwyczajna, zakłada to, że jest pewna relacja, że jest jedna osoba i druga osoba i my rozmawiamy, my wymieniamy się tym, co przeżywamy, swoimi poglądami, tym, co akurat czujemy, opowiadamy, co nam się przydarzyło. Ja rozumiem tak rozmowę, może rozumiem źle, może ktoś ma inną definicję, no ale myślę, że jest to taka zwyczajna definicja właśnie rozmowy. No i teraz popatrzmy się naszej modlitwie. Czy w naszej modlitwie jest rzeczywiście dialog, jest wymiana myśli, wymiana tego, co przeżywamy, to o czym przed chwilą mówiłem. I wydaje mi się niestety, że często tego w naszych modlitwach nie ma. Często jest tylko i wyłącznie monolog z naszej strony. Jest to, żeby tylko mówić, a nie słuchamy. A z drugiej strony, co mówimy? Czy rzeczywiście Bogu na naszych modlitwach opowiadamy to, co akurat nosimy w naszych sercach? Czy tylko może wypowiadamy pewne słowa, pewne regułki, pewne rzeczy, formułki modlitewne, które żeśmy się nauczyli jako dzieci i uważamy, że tak po prostu trzeba. Z jednej strony oczywiście te wszystkie formułki, te wszystkie modlitwy, litanie, to wszystko, co jest spisane, jest jak najbardziej wartościowe, jak najbardziej trzeba z tego korzystać, no bo one wyrażają pewien nasz stan, to co my przeżywamy. Ale z drugiej strony nasza modlitwa nie może się ograniczyć tylko i wyłącznie do tego. Więc na początek, gdy się zastanawiamy na temat modlitwy, przypatrzmy się, jak nasza modlitwa wygląda. Czy tylko przedstawiamy swoje poglądy, czy tylko my mówimy, czy tylko my prowadzimy monolog i jak ten monolog wygląda. No bo jeżeli to jest jednak przedstawianie też tego, co przeżywamy, no to jest dobrze. A jeżeli jest to tylko odklepywanie w pewnych formułek, w pewnych właśnie spisanych rzeczy, a bez wejścia w treść tych rzeczy, no to coś jest nie tak. Więc to jest pierwsza sprawa. Zobaczmy, jak wygląda nasza rozmowa z Bogiem. A kolejna sprawa to rozmowa zakłada to, że także słuchamy. Więc zastanówmy się, czy w naszych modlitwach jest ten czas, jest ten moment, kiedy my chcemy usłyszeć to, co Pan Bóg chce nam powiedzieć. Bo Bóg mówi. Ja wam to gwarantuję. Sam słyszę niejednokrotnie, jak Bóg do mnie mówi. Ale to nie znaczy, że mam jakieś objawienia. Po prostu przychodzą pewne natchnienia, pewne myśli, pewne spostrzeżenia. Nagle człowiek odkrywa pewną rzecz i odpowiedź na pytanie, które na przykład go nurtuje. Albo po prostu jest na modlitwie nagle taki bardzo spokojny. Przychodzi taki moment, kiedy w moim sercu przeżywam burzę, rozterki, przychodzę do Pana Boga I pozwalam Mu przemówić. Nagle czuję, że jest wszystko okej, że On się mną zaopiekuje, On się mną zawsze zajmie, ponieważ mnie kocha. Więc y, znowu, czy w naszej modlitwie jest ten czas, żeby usłyszeć Pana Boga? Słuchajcie, w mojej parafii, czy w ogóle w parafiach bardzo często odbywają się adoracje Najświętszego Sakramentu i super sprawa. Ale jest bardzo często tak, że w tych adoracjach my ciągle mówimy, a brakuje tego momentu na tą cichą adorację, na tą modlitwę w ciszy, czy nawet nic nie mówienie, tylko trwanie przed Panem Jezusem i usłyszenie to, co On chce nam powiedzieć. Bo my bardzo często tej ciszy się boimy. Boimy się, że właśnie może za dużo usłyszymy, może rzeczywiście Pan Bóg do nas przemówi, nie wiem. Ale zadbajmy o to, żeby w modlitwie, czyli w dialogu, w rozmowie z Bogiem, żebyśmy my potrafili Mu przedstawić to wszystko, co przeżywamy, a z drugiej strony także dajmy szansę Panu Bogu, żeby do nas przemówił.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in.
W jaki sposób jeszcze Pan Bóg do nas mówi? Otóż mówi przez swoje Słowo, przez Słowo Boże, przez Pismo Święte. I znowu, czy w naszej modlitwie, w tej rozmowie z Bogiem jest czas i miejsce na lekturę Pisma Świętego? Święty Paweł pisze, że wiara rodzi się ze słuchania, tym co się słyszy jest Słowo Boże. Czy my rzeczywiście dajemy temu Słowu Bożemu możliwość, żebyśmy go usłyszeli? Czy sięgamy do Pisma Świętego? Czy na naszej modlitwie jest czas na to, żeby poczytać Boże Słowo? Słuchajcie, to są bardzo ważne sprawy, a często tego brakuje. Czy my się modlimy Bożym Słowem? Ta piękna modlitwa Kościoła, jaką jest modlitwa brewiarzowa, czyli to, co każdy ksiądz gdzieś ma obowiązek odmawiania, modlenia się tym wszystkim, no ale to pokazuje to wielkie bogactwo Kościoła, że ta najpiękniejsza modlitwa to jest modlitwa Bożym Słowem. Modlitwa tekstami Pisma Świętego, psalmami, ale różnego rodzaju hymnami, tym, co mamy zawarte w Biblii. To dlaczego my również w naszych codziennych modlitwach z tego nie korzystamy? Dlaczego samemu nie sięgamy, choćby właśnie po brewiarz? No niesamowita sprawa i proponuję każdemu, żeby sobie gdzieś zobaczył, jak to wygląda, nauczył się tego i przede wszystkim korzystał z tej modlitwy, z tego kontaktu ze Słowem Bożym, bo w ten sposób Bóg także do nas mówi.
I mimo że te psalmy się powtarzają, bo są cyklicznie gdzieś tam e, przygotowane i się odmawia je cyklicznie, to za każdym razem, gdy się po nie sięga, to człowiek co innego potrafi usłyszeć, co Bóg w danym momencie mojego życia chce mi powiedzieć. Więc jak się modlić? Właśnie w ten sposób. Przedstawiać Panu Bogu to, co przeżywamy, a z drugiej strony dać możliwość, żeby Pan Bóg przemówił także do nas, żebyśmy my usłyszeli to, co chce On nam powiedzieć. W ciszy, a także poprzez Jego Słowo, czyli módlmy się Pismem Świętym. A jak jesteśmy przy modlitwie, no to czy nasza modlitwa to tylko prośba? To tylko to, że my przedstawiamy Panu Bogu nasze oczekiwania, przedstawiamy Mu nasze żądania. Chcemy, żeby On spełnił jakieś właśnie nasze wewnętrzne marzenia. I oczywiście to nie jest tak, że nie powinniśmy tego robić, że nie powinniśmy prosić Pana Boga. Oczywiście jest w Piśmie Świętym napisane, że Bóg wie, co, czego potrzebujemy, zanim my Mu to wypowiemy, ale z drugiej strony Pan Jezus też mówi, proście, a będzie wam dane. Kołaczcie, a otworzą wam. Więc tak to też wygląda, żeby usilnie się modlić. Natomiast w tej modlitwie prośby, w przedstawianiu Panu Bogu tego, czego potrzebujemy, róbmy to jak najbardziej, róbmy to naprawdę usilnie, ale zawsze dodawajmy: Panie Boże, nie moja, ale Twoja wola niech się spełni. Tak jak to czynił Pan Jezus w Ogrójcu. On też prosił Ojca, żeby zabrał kielich męki od Niego, ale dodał: nie moja, ale Twoja wola. I tak to wyglądać powinno również w naszym życiu. Prośmy jak najbardziej, ale z drugiej strony bądźmy pokorni względem Pana Boga, że może czegoś akurat nie rozumiemy. Może to akurat nie jest nam potrzebne w tym momencie, chociaż my uważamy inaczej. Zaufajmy Bogu, że On wie lepiej i w tej modlitwie prośby właśnie w ten sposób postępujmy, żeby prosić, ale z drugiej strony mieć pełne zaufanie, że jeżeli nawet tego nie otrzymamy, to Pan Bóg i tak to wszystko pokieruje w ten sposób, że w ostatecznym rozrachunku i tak na tym skorzystamy. Więc mamy modlitwę prośby, mamy również modlitwę dziękczynienia i znowu zastanówmy się, na ile my na modlitwie dziękujemy za te wszystkie piękne rzeczy, które są udziałem w naszym życiu, ale również czy potrafimy dziękować za trudne doświadczenia, bo one zawsze nas czegoś uczą, bo one coś nam chcą powiedzieć i możemy nawet z najgorszych doświadczeń wyciągnąć jakieś wnioski, które nas rozwiną jako ludzi. Czy potrafimy Bogu dziękować? No i ostatnia forma modlitwy, którą my tak nazywamy oprócz próśb dziękczynienia, to czy na naszej modlitwie Boga uwielbiamy? Czy po prostu potrafimy Go uwielbiać? I ta modlitwa uwielbieniowa nam się często kojarzy z tym, żeby podnosić ręce do góry, wszystkie grupy charyzmatyczne i oczywiście oni w ten sposób się modlą i to jest jak najbardziej bardzo piękne, ale z drugiej strony taka zwykła modlitwa na klęczkach w pokoju, w kościele także może być uwielbieniem Pana Boga. Nic od Niego nie chcecie. Po prostu być przy Nim, I kochać Go. Nic więcej nie trzeba. A jaka forma ekspresji przy tym jest, no to już jest mało istotne, czy ktoś woli właśnie podnosić ręce do góry, pięknie przy tym śpiewać, czy ktoś woli w ciszy wewnątrz serca naklęcząco to Panu Bogu oznajmić. Ja Ciebie kocham, trwam przy Tobie i chcę, żebyś Ty trwał przy mnie. I moi drodzy, oczywiście temat modlitwy jest tematem tak szerokim, tak rozległym, żebyśmy mogli poświęcić na to wiele, wiele odcinków. To jest oczywiście tylko w takiej bardzo skróconej formie, żeby niejako zmusić nas wszystkich do refleksji nad naszą modlitwą. Czy to rzeczywiście jest taka rozmowa z Panem Bogiem, czy my chcemy Go słuchać, czy tylko mówimy, czy tylko odklepujemy pewne regułki, czy może podchodzimy do modlitwy jako do pewnej formy rytualizmu, czyli że my spełnimy pewne rzeczy, odmówimy pewne formułki i wtedy Pan Bóg musi spełnić nasze życzenie, więc to jest taka forma nieraz bardzo mocno magiczna. I często to gdzieś wybrzmiewa u ludzi, którzy mówią, tak mocno prosiłem Pana Boga, tak go, go błagałem, tyle odprawiłem nowen pompejańskich, a tutaj nic. A tutaj właśnie przychodzi nam z pomocą ta modlitwa Jezusa w Ogrójcu, że niekoniecznie to, co my akurat chcemy, jest dla nas najbardziej korzystne, że może z tych trudnych doświadczeń i Pan Bóg wyprowadzić jakieś wspaniałe rzeczy. Więc ufajmy na tej modlitwie Panu Bogu. I znowu kolejne pytanie, czy rzeczywiście w naszych modlitwach przede wszystkim Bogu ufamy? Na ile tam jest prośby, na ile dziękczynienia, czy potrafimy uwielbiać? To są pytania, z którymi Was zostawiam po tym dzisiejszym odcinku Zakręconych Pytań. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jadę sobie dalej i korzystam z tej pięknej pogody. Dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście, za to, że słuchacie tych odcinków i serdecznie zachęcam do tego, żeby w komentarzach pod tym filmem zadawać swoje zakręcone pytania. Bardzo chętnie na nie odpowiem w kolejnych odcinkach.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee